Siema widzowie. W dzisiejszym odcinku przejąłem strefę euro na największym serwerze box P V P. Tak jak w poprzednim odcinku mam dla was nagrodę w postaci rangi V I P oraz bardzo cenną nagrodę dodatkową, która jest schowana w środku filmu. Aby wygrać, wystarczy dać suba, lajka, napisać komentarz ze swoim nickiem z Minecrafta oraz wbić na Discorda w opisie. Teraz naprawdę widzowie, muszę to przyznać, że trochę nie wiem, od czego zacząć, bo niby tam coś piłki miałem, to jednak nie miałem, bo wszystko rozdałem na live'ie, ale wydaje mi się, że po prostu najmądrzejszym rozwiązaniem będzie pójście na strefę bezpieczną tutaj, w sensie gdzie można, gdzie można zbierać rzeczy, ale się nie umiera. A moim celem, myślę, będzie zdobycie złotego pucharu. I już wtedy wiedziałem, że będzie ciężko, ponieważ potrzebowałem aż tysiąca piłek. Dobra, chyba lecę na pierwszy zbiór, bo tutaj jakieś oponenty mogą próbować mnie wyjaśnić. Ja tutaj raczej nie chcę się mieszać w takie sprawy, tylko po prostu będę jak najbezpieczniej zbierać, żeby nikomu nie przeszkodzić. Bo wydaje mi się, że z tego najlepiej piłki wypadają i z tych zombiaków. Już są dwie piłki, ale nie mam pewności, dlatego myślę, że zaraz jeszcze spróbuję zaczerpnąć tej wiedzy od jakiegoś trochę lepszego ode mnie gracza. Myślę, że... Oj, oj, oj. Kurczę, takie mnie denerwują osoby. A i nie mam tych koksów niestety. Okej. Okay. Bo set mi pada. Tak jak możecie się domyślić, wywaliłem się, ale chcę wam również pokazać moje dobre akcje z Ignacym po tym, jak zresetowałem ranking. O, te, wykłada się, wykłada się, wykłada się, wykłada się, wykłada się.
O tym!
Dobra, dead.
Nice. Chodź, kupiłem go.
Ale S. A pa, wykłada się. Dobra, kolejny dead. Nice.
Poddaję się chyba. Zdejmuję seta.
Kolejny zabity. Dobra, kolejny zabity. <laughs> S. Ej, pa, padło mu! Dobra, dead. A, bo on zdjął seta. No, właśnie.
Deadu. Ej, uciekaj, uciekaj.
Ja mu ciągle zbijam, daj mi! Nice. Mój, proszę, mój, mój, mój.
Ale bot.
Dead.
Na tamten moment posiadałem około trzystu piłek, więc pomyślałem, że kupię złote. Dobra, piłki kupione, jak widzicie, a to jeszcze nie mam, to muszę pod komendą odbierz. Teraz powinny być, o, tak są, oczywiście. Tutaj tylko dobrze zadziałało. Trzy piłeczki, może od pięćdziesięciu do stu pięćdziesięciu. Na razie jest gdzieś ponad trzysta. Tutaj odłożę itemki, żeby nie było, że coś się zepsuje. Tutaj żeby było miejsce. Dobra, otwieram. Ile wypadło? siedemdziesiąt pięć piłek, dobra, git. sto piłek, okej, elegancko. I sto dziewiętnaście piłek aż. No i G. Teraz to jest jak nic. sześćset piłek. sześćset piłeczek jest. Widzowie, jest mocna sprawa. Nie było mnie w domu jeden dzień, więc nie za bardzo wiem, jak pozbierać piłki, a wróciłem na chatę, na chatę wróciłem i pomyślałem tak, sprzedaję swoje piłki. Sprzedałem wszystkie piłki, już nie mam piłek, ponieważ bardzo dziękuję Ignacemu. Ignacy ma nick na Discordzie Koniśka przez dolarka. I bardzo mu dziękuję, ponieważ on zdobył tysiąc piłek, yy, abym mógł na filmie otworzyć. To już wam pokazuję co. Ten oto złoty puchar, spróbować wylosować z niego. Także bardzo mu za to dziękuję. Yy, no i co? Jeszcze będzie na tym odcinku, zaraz będzie losowane. To już też wam pokażę. A tutaj mogę się tepnąć. Będzie zaraz losowany rapy box. Tutaj. Już pokazuję, jest rapy boxik. I wtedy od tego uzależnię, co będę kupować, ponieważ mam seta takiego średniego, nic się nie zmieniło. Od tego uzależnię później, jakie część seta będę ulepszać. Przydałby mi się miecz jakiś dobry, bo już jest ciężko. I utworzyłem swój klan, także jak ktoś nie wie, to zapraszam. Klan, klan magi. Tylko musicie wbić na Discorda, żeby dołączyć, bo wiecie, jakaś tam rekrutacja, ale każdy, kto ma dwie ręce, to może wbić. Widzowie, teraz będzie oficjalne przekazanie piłek. Ignacy, jesteś na H jeden? Halo!
Tak no!
<laughs> Patrzcie to. Ile piłek. Ile... Ja nie mogę. Patrzcie to. Tu jest na pewno tysiąc?
Na pewno.
No. I G. Widzę, tutaj mocna akcja. Musicie doceniać takie rzeczy. Ignacy tutaj się poświęcił dla dobra kanału i filmu. Dobra, to klikam złoty puchar w tego szalkera i otwórz. Otwórz z animacją. Dobra, otwieram.
Nie posiadasz
Nie wiem, czy tam jest tysiąc.
klucza do skrzyni. A, dobra, dobra, dobra. To nie tu. Okej. Okay. Losuje się już! Czy złoty puchar, czy rapy box? Ja wolę rapy boxa. Rapy... Jest rapy box! Rapy box! Jest! <laughs> Ja nie mogę, dobrze. Bardzo dobrze. Jest plan jeszcze, żeby może kolejnego spróbować otworzyć, bo ja wcześniej przed odcinkiem kupiłem rapy boxa, więc są dwa rapy boxy do otworzenia. Także myślę, że możemy to zrobić. Dobra, patrzcie to. Pierwszy rapy boxik. Leci. Leci, proszę, miecz. Miecz, miecz, miecz. Napierśnik. Kurczę, średnio. Znaczy zależy. W sumie git. Dobra, kolejny. Huh. Let's go. Kolejny, proszę, miecz. Miecz. A to się zacina. Nie, drugi napierśnik. Ja nie mogę, ale gówno. Ignacy, trzy to trzymaj napierśnik od razu, chodź. Napierśnik Mbappe.
M V P?
No. Ale gówno. Mog- ja myślałem, że najlepiej to by było, jakby wypadły jakieś spodnie i miecz, albo na, nawet napierśnik i miecz. Myślałem, że miecz będę mieć dobry. Ale wywalone, no. Przynajmniej patrzcie to. No jest lepiej. Trzydziestka piątka się tutaj ukazuje, jest mocna. Cel odcinka powiedzmy udany. Dzięki pomocy Ignacego. Bardzo mu za to dziękuję. Myślę, że jeszcze może spróbujemy jednego.